Premier zapowiada, poradziliśmy sobie wiosną, poradzimy sobie teraz koronawirus. Mateusz Morawiecki, wprowadzamy szereg obostrzeń, których wszyscy muszą przestrzegać. Nie jesteśmy skazani na wybór, albo całkowity brak obostrzeń, albo całkowity lockdown. Jest droga pośrednia, wprowadzamy szereg obostrzeń, których wszyscy muszą przestrzegać. Jednocześnie chcemy, by gospodarka w możliwie dużym zakresie funkcjonowała normalnie, powiedział premier Mateusz Morawiecki, przedstawiając plan nowych restrykcji związanych z rekordową liczbą zakażeń koronawirusem. Jak przyznał, COVID-19 to realne zagrożenie i niebezpieczeństwo obecne we wszystkich krajach Europy i na całym świecie. Walka z pandemią to nasze najważniejsze zadanie, mówił Morawiecki. Jakie obostrzenia ogłosił w strefach żółtej i czerwonej? Działalność gastronomiczna będzie dozwolona od godzina 6 do 21. Poza tymi godzinami jest możliwe wydawanie posiłków tylko na wynos. Podróż transportem publicznym będzie ograniczona do 50% miejsc siedzących lub 30% wszystkich miejsc, zapowiedział Morawiecki. W strefie żółtej w imprezach okolicznościowych, takich jak wesela czy konsolacje, od 19 października będzie mogło wziąć udział maksymalnie 20 osób, bez możliwości zabaw tanecznych. Z kolei zgromadzenia publiczne zostaną ograniczone do 25 osób. Na utratę życia narażone są najbardziej osoby starsze. Nasza strategia w dużej mierze ich dotyczy, powinni przebywać w samoizolacji i unikać zakażenia, mówił Morawiecki. Poradziliśmy sobie wiosną, poradzimy sobie teraz, ale musimy być razem. Podstawowa zasada, zostań w domu, a jeśli możesz, pracuj zdalnie. Musimy zachować dystans, nosić maseczki i pamiętać o dezynfekcji rąk. Utrzymanie wydolności systemu zdrowia i płynności gospodarki zaapelował jednocześnie, aby wszyscy seniorzy i osoby starsze zostały w domu. Jak mówił, samorządy, MOPS, GOPS, harcerze, wolontariusze, WOT pomogą w dowiezieniu lekarstw, żywności oraz niezbędnych artykułów. Premier zwrócił też uwagę, że bardzo ważne zadanie to utrzymanie wydolności systemu zdrowia, ale też utrzymanie płynności gospodarki poprzez zachowanie miejsc pracy. Chcemy obronić zarówno gospodarkę, jak i życie i zdrowie obywateli, stwierdził. Jak mówił, sytuacja różni się od tej na wiosnę, dziś wirus jest rozproszony. Dalszy rozwój wydarzeń zależy od przestrzegania zaleceń i ograniczeń przez Polaków. To, jak skala pandemii będzie wyglądała za 2-3 tygodnie, będzie zależało od naszego rygoru. To jest to światełko w tunelu. Pamiętamy w poprzedniej fali, że po kilku tygodniach było już lepiej, powiedział.
Jestem pewien, że jako społeczeństwo jesteśmy w stanie w czasie tych kilku tygodni pokazać ogromną solidarność w obliczu epidemii. Wygramy tę walkę, ale wygramy ją tylko wtedy, kiedy solidarnie podejdziemy do tych zaleceń i rygorów, które dzisiaj wdrażamy, stwierdził Mateusz Morawiecki.